Jakiś czas temu wyszły bardzo intrygujące thrillery, a ja wam powiem, czy kolejne tomy utrzymują poziom. Gannibal, czyli historia o policjancie, który stara się odkryć tajemnicę wioski Kuge, no i przekonać się, czy faktycznie żyją tam kanibale, zamknie się na trzynastym tomie, a póki co w Polsce mamy ich pięć. I te pięć tomów jest naprawdę genialne, strasznie dobrze się to czyta i mam nadzieję, że do końca serii ten klimat się utrzyma. Z kolei Muzeum Seryjny Morderca śmieje się w deszczu zamyka się w trzech tomach i w tej historii śledzimy policjanta, który stara się odkryć tajemnicę mordercy z masce żaby. Pierwszy tom jest bardzo dobry, seryjny morderca zabija tylko w deszczu, no i ma bardzo ciekawy motyw. Ale niestety czym jest dalej, tym jest gorzej i seria ostatecznie pozostaje takim mocnym średniakiem. Jest to dla mnie naprawdę ogromne rozczarowanie, szczególnie że to tytułowe muzeum niezbyt dobrze zostało wykorzystane. A Morderca w mojej głowie, seria zamknięta w jedenastu tomach, opowiadająca o synu seryjnego mordercy, który ma rozdwojenie jaźni, jest po prostu arcydziełem. I naprawdę nie przesadzam, co tom dostajemy takie informacje, że tylko chcemy czytać to dalej. A samo zakończenie jest totalnie w punkt, idealnie podsumowuje wszystko, co do tej pory przeczytaliśmy.